Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy przy Forcie Prusy. Znajdujemy się przy pierwszym wejściu od drogi. Tam jest ulica. Jakoś udało mi się tutaj dostać. I myślałem, że jest przejście tam do góry, ale niestety natrafiłem, a w sumie nie niestety, bo tego akurat szukałem, natrafiłem na tunel, który wygląda mi bardzo ciekawie. Nawet nie trzeba się schylać. Plus się kurz musi. Już wyjście? Okej. Kolejne jakieś wejście. Ciekawie to wygląda. Bardzo ciekawie. No nie wiem, co to jest. Mi to przypomina domek. W każdym razie. O! Ciekawe. Poświecę latarką. Ciekawe, co tam jest. Coś takiego mniej więcej. Nawet echo jest. No nie wiem, do czego to mogło służyć. Może jakiś budynek mieszkalny albo coś takiego. No ciekawe.
Tutaj powinno być drugie wejście. Od tyłu. Ta moja latarka czołówka to nic nie daje. O ja. Trumna tam jest. Okej, kolejne fortyfikacje. Tylko po tym, co przed chwilą znalazłem, to jakoś tak niekoniecznie obok cmentarza niekoniecznie chce mi się łazić. Bo naprawdę no to było straszne już. Nie, dobra, to wygląda dosyć dobrze. Więc może najpierw zanim skierujemy się w tamtą drugą stronę, przejdziemy sobie tym tutaj tunelem. A tyle komarów, że masakra. O. Nie wiem, co tutaj w prawo kiedyś było, ale pewnie jakieś zejście na dół. Jakby miejsce na schody. Tam były? Nie, no, tam się dalej... Coś tam dalej jest, ale raczej niekoniecznie chciałbym tam wchodzić. Trzeba by było się czołgać. Czołówkę sobie włączę. Ale nie, no bo dobrze zachowane, jakby tutaj to niedawno było tynkowane? Nie wiem, czy to się zachowało, czy... Ale nie no, mi się wydaje, że jednak to... Nie wiem, ale ten tynk się tutaj dobrze zachował. Ta farba, czy nie wiem, co to jest. Nawet podłogi się trochę zachowały. Ale cegły takie... A, to jest wejście na górę?
Tak, tam były schody. Dobra, zaraz tam pójdę, tylko normalnie aż jak zauważyłem tą studzienkę, to aż... A, szkoda, że jest zasypana śmieciami. Drabinki nie ma, więc raczej nic ciekawego. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Aha, przed chwilą byliśmy tam i tam jest coś takiego samego, tylko że drugie. Jakby płot tam był. Okej. Tam też coś jest, ale jakby schody, ale dobra. Po kolei. O, jakie ciekawe. Tam widzę światło dzienne, więc powinno tam się dać wejść od góry. Ale dobra. Kolejny tunel. Dobra. W tym akurat wyjątkowo się podłoga zachowała. Szkoda, że tylko w połowie, ale jednak. Ale to wygląda mi, jakby ktoś tą podłogę ten. Te cegły jakby rozwalał, nie? O kurde, zasypane. Zasypane? O, plecak mi się obciera, ale jest echo. Okej. O, ale bym miał plecak zdarty. Już to widzę. Okej, jakieś większe pomieszczenie. O, tam jest wejście na górę. O, można by tam wejść, bo tam jest wejście i widać światło, więc... O.
Oh, męczące. Okej. A, to jest pewnie tutaj wejście do tych krat całych. Aha, ktoś co sobie tutaj urządził. A tam co jest? Jakieś... To jest jakaś wejścia? A, bo tamten. Jakiś tunel był i się zawalił, więc postawili te takie rzeczy. Nowy mur postawili. No bo mi to nie wygląda na część fortu za bardzo. Bardzo tutaj tych dzięciołów jest. Okej, teraz tutaj. Schodki jakieś. O! Stanowisko strzelnicze. A, to już wiem, do czego to służyło. W tym oto pomieszczeniu były te działka strzelnicze. Tutaj się wchodziło po drabinie i można było sobie strzelać. Okej, no to nic tutaj ciekawego za bardzo nie ma. Żadnego dalszego wyjścia. Okej. Nie no dobra, może górą. Bo tutaj są te wejścia. Ale tutaj jest tego tak dużo, że w jeden dzień tego wszystkiego nie dam rady zwiedzić. Ale postaram się zobaczyć jak najwięcej. Obiekt monitorowany. Tak.
Teoretycznie myślałem, że to będzie takie bardziej ciekawe miejsce. Okazało się, że bardziej tak mroczno tu jest. Taki ciemny las. Niczego tutaj nie ma. Dużo tego jest, naprawdę. Dużo tych Ale się walnąłem w plecy. O! Nisko jest tak, że muszę na kucaku chodzić. A, strasznie nisko. Komary do oczu wpadają. Ale serio jest tak. Teraz kucam. O. A. Znowu się walnąłem w plecy. Dobra, tutaj już powinno być trochę lepiej. Ciekawe, ciekawe, po prostu bardzo mnie to ciekawi. Ale i tak nie można się wyprostować. Nie wiem, czy co kiedyś byli niscy ludzie, że tak to nisko robią. To nie jest takie ten. Czuję wiatr, więc powinno być jakieś wyjście. Słonecznik. Tak, czyli jeśli ktoś będzie chciał słonecznik, to niech sobie tutaj przyjdzie, bo wie teraz, że tutaj jest słonecznik. Ho, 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 ho. Nie, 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 dobra. Powiedzmy, że sobie odpuśćmy, bo już... Patrzcie, widzicie to? Tutaj. Tutaj ja się schylam. Tak około do... Muszę mieć kolana w każdym razie ugięte. A jakbym wszedł tutaj, jak wchodzę w tym miejscu, to jestem już ugięty do... Chociaż...
Nie, dobra. Odpuśćmy to sobie, bo jestem już do kolan ugięty. A tam jeszcze z tego co widzę, to jeszcze jest lepiej, więc wracamy. Okej, no i to już będzie koniec. Muszę tylko wrócić jakoś. No. Okej, tam już jest to miejsce. Tutaj jest już wyjście. Dobra, to... Okej. No to w sumie tyle będzie z odcinka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, na przykład o chodzeniu w takich różnych ciekawych miejscówkach, no to zostawcie subskrypcję, wciśnijcie dzwoneczek i przy okazji nadsyłajcie różne ciekawe miejsca, w których mógłbym pochodzić, głównie jakieś tam bunkry i takie różne z II wojny światowej. Także no, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.